Witajcie na kanale TatSon. U Tatsona zawsze można zjeść coś dobrego. Dzisiaj głównym daniem będzie wspaniała rozgrywka.
W Monster Hunter Rise. Oczywiście na PlayStation 5.
Tak jest. Dla odmiany mamy dzisiaj broń, którą nieczęsto używam.
Lansa.
To lanca. I musimy standardowo przed misją pójść załatwić parę spraw. W tym wypadku powinni nasi miałjemnicy wrócić. Zobaczmy, jak tam się sprawy mają. O, wrócili, nie wrócili? Wrócili chyba. Więc jak oni są już na powrocie, to spróbujemy ich wysłać w zupełnie inną misję. Nigdy tego nie robiłem, więc spróbujmy. Więc tak, wysyłamy O, szlak, a co tu się dzieje? Wybierz przedmiot. Aha, to jest chyba coś, co on ma zdobyć. La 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 la.
Jakie się miałem owada, pamiętasz?
Faktycznie, pamiętam. Taki był robaczek, ale on był zielony, co?
A może dla odmiany ja teraz bym zagrał?
Chcesz zagrać lancą? Dobra, zagrasz lancą.
Lansą nie.
Tak.
Glewia. No dobra. Niech będzie ta lansa.
No, tak jest. Dobra, spróbujmy. To niech to będzie o... Nie!
Co wybrałeś?
No, widzowie, tak to jest, jak się pierwszy raz coś robi. Chciałem wysłać całą ekipę. No tu jeden bidny kociak ruszył. No trudno.
Akira.
Nic więcej nie mogę zrobić, bo...
Na błyskowada.
Aha, bo on pewnie będzie łowił. No nic, trudno. To resztę wyślemy po prostu naszą...
Co? Robaczek w wodzie?
Dobra, wybieramy. Tu są takie gwiazdki. Nie do końca kumam, o co tu chodzi. Ale prawdopodobnie jest to coś, co...
Rzadki przedmiot.
No, tak myślę, tak myślę. Dobra, to wybieramy kampanów. Kampanów. Yeah, boy. Nie, oni już byli wybrani.
No.
Dobra, i teraz dajemy im to darzy jabłko i jazda.
Chrzanik.
Lećcie, chłopaki i dziewczyny. W sumie nie wiem, czy one są jakoś określone
Tak. Chrzanik i ten kalafiorek to są chłopacy, a tequila to jest dziewczynka.
imieniem <laughs> przeze mnie. Dobra. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale to trochę wygląda tak, że nasi kompani, oni są jakby z nami na misjach. I tam zyskują levele, a to są kompani, którzy są jakby osobno, niezależnie od nich.
Już chyba od wielu misji...
Miał jemnicy i hałjemnicy.
Tak jest. Od wielu misji używają tych samych strojów, a ostatnio mieliśmy na tapecie temat Ratiany i Pukeja. I myślę sobie, że może fajnie by wyglądał nasz kocur w stroju Pukeja.
Felin.
Ratiana też jest fajnie, bo wygląda jak królowa. Ale zrobimy tak.
Nie, na Ratiana zrób.
Kotu zrobimy Pukeja.
A psu Ratiana?
Tak jest.
A nam?
A my póki co będziemy wyglądać tak, jak wyglądamy, bo na razie to musielibyśmy trochę więcej dupereli zrobić.
Jak wygląda Ratiana?
Albo zdobyć raczej.
Jak wygląda psiak Ratiany?
Zaraz zobaczysz. Tak wygląda. Całkiem nieźle.
Ładnie.
Dobra. Zrobimy mały skrót przed misją.
Aha, u niej jemy.
Cześć, mała denerwująca japońska dziewczynko. Śpiewamy razem?
I A,
Spójrz na te śliczne światełka na niebie.
Pewnie widzowie by nie chcieli, jakbyśmy tam szałsowali, więc nie śpiewali.
Dobra, to nie będziemy. Ale muszę się wam przyznać, bez kitu, że chciałbym naprawdę zrobić takie kluseczki. Kusi mnie to, żeby zrobić to w realu.
Mi też.
Może sobie zrobimy.
Dzisiaj miałem w szkole na obiad kopytka.
Fajnie. A ja czytałem, że te kuleczki są robione z mąki ryżowej. Także wystarczy się zaopatrzyć. Wiadomo, że z internetem to wszystko jest możliwe. Dobra,
Ja nie rozumiem, czemu ten nasz bohater w ogóle nie wymiotuje. O, kolejny tu jest chłopak.
skoro ty chcesz zadziałać, to ja proponuję, żebyś ekspedycję już robiłeś, ale może żebyś zrobił bagno.
Ekspedycja.
Bagno pokaż.
Ludrotów!
Tak, 10 ludrotów pokonasz i tak naprawdę etap jest po raz pierwszy pokazywany u nas, to są bagniska.
Kolejny chłopak, Boże.
Strasznie fajny etapik, bardzo różnorodny.
Ja chciałem powiedzieć, że ja się dziwię, czemu nasz bohater nie wymiotuje, skoro je ciągle to samo.
A czy to jest tak, że jak jesz ciągle to samo, to wymiotujesz?
No nie, że mu się to nie znudziło.
No ale przecież zauważ, że smaki tych króliczych dango są za każdym razem inne.
No tak.
Jak klikniesz trójkąt i kółko na raz, to wydaje mi się, że to jest ta super ten.
Aha, ta, tak?
Nie.
R2.
No i... Yeah, boy!
O, tu jest Ludroth.
No, wystarczy, że 10 pokonasz i jest po misji.
No, gdzie ja lecę? Boże święty. Jak się to zatrzyma.
No, broń jest wyjątkowa, jest inna.
Wiem, ja zawsze chciałem grać lancą, ale nigdy nie grałem.
Każda broń jest inna. Tak naprawdę lanca w swoich trybach nie ma biegania, poza tą szarżą, ale jest mega fajna, bo też można się bronić. Nie
Ale dużo atakuje.
każda broń ma tarczę.
2 hity.
Więc trzeba się...
3 hity.
No.
To easy.
Easy, to fakt.
No śmiało, chodź Ludroth.
Jeżeli
Aha, on czymś strzela.
będzie zbyt easy...
Pyk! Po 30 i pyk! Zabity.
Dobra, ale to skuruj, skuruj.
Ja chcę mieć z niego ten. Pamiętasz, jak ja chciałem mieć z niego ten strój?
Nie.
W innej wersji gry.
A, możliwe, możliwe.
No i my byliśmy na takim etapie, na takim bardzo ciężkim...
No to śmiało, możesz się zmierzyć z wielkim tatuśkiem. <laughs> Go, go, go.
bardzo ciężkim etapie byliśmy i ja i moi kompanii ciągle łowili tego stwora i ja w ogóle miałem nic, ja miałem tak mało HP i nie miałem już potionów i ciągle zabijałem te ludrothy.
No dobra, tutaj ludroty mają opiekuna dużego.
Podobny jest trochę do Jagrasa.
Tak, to prawda. Chyba się <laughs> wymknął.
Dziękuję. Odtruwające. Gin.
No to było fast. Łatwiutko. O, niezła szarża.
Ale kombo.
Dobra, jak ci idzie w takim tempie,
To ja to szybko skończę.
to etap się skończy szybciej niż sądzimy. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście, widzowie, że w tym etapie bagiennym jest na mapie w lewym dolnym rogu taki bardzo duży geometryczny kształt i tenże stożek o podstawie kwadrata.
Tam coś jest.
Boże, jeśli się teraz pomyliłem, to musicie mi wybaczyć.
Trójkąt po prostu.
Nie no, trójkąt to nie jest przecież, to jest no taki no, kształt piramidalny.
A ja tam nie wiem.
Ale jeśli popełniłem błąd, to zostawcie komentarz i naprawcie to, co zepsułem. W każdym razie chcę powiedzieć, że to jest mega ciekawa konstrukcja. <laughs> Całą planszę byś przebiegł. To jest mega ciekawa konstrukcja taka na mapce. Już to ostatnio mówiłem, że w poprzednich częściach, które były odpalane na konsolę z pewnymi graficznymi ograniczeniami. Fajnie, że pokazujesz ścianę.
Sorry, sorry.
<clears throat>
Ja chcę tam. Coś tu je.
pewne rzeczy nie były możliwe do uzyskania. I na przykład z daleka była piramida pokazywana, ale ona była tylko w formie ozdoby jakiegoś tam etapu. Na to, ale ci przygrzmocił. Natomiast w tej części jak najbardziej można do piramidy sobie wejść, znaleźć sekret, można wejść na szczyt piramidy.
Kurde.
Spróbujemy to zrobić.
On mocny. Mam knockdowna.
No masz knockdowna, bo nie używasz tarczy.
Opa!
Już tam byłeś, śmigaj do piramidy.
Ale ja chcę te ludroty.
No jak pokonasz ludrothy, to będzie koniec misji. A tak naprawdę ludrothy możesz pokonać w każdej chwili, a piramidę...
A w sumie piramidy też mogę zwiedzić w każdej chwili.
No nie, bo jeśli pokonasz ludrothy, to już nie zwiedzisz.
No ale może w następnym odcinku będziemy też robić, nie?
W następnym odcinku nie proponowałbym pokazywać tego samego.
Powiem.
A tak jak przy okazji jesteśmy przy piramidzie, to ja...
Okej, okej.
Znaczy to jest sugestia.
Piramida! Ale duża!
No i nawet jest kilka, powiem szczerze.
Co jest? Piramida!
Powiem szczerze, że jest kilka. Możesz...
A ile mi zostało ludrotów, bo tutaj widzę?
Mi się wydaje, że 4 załatwiłeś. Więc no...
Zabiję jednego i zobaczę.
No... Okej, okej.
Na pewno mi jeden nie został, więc... Okej, no to tego też porobię, żeby było potem łatwiej. To będzie seria.
Kurde, biedne te ludrothy.
No to one zaczepiają. Hehehe.
Powiem szczerze, że ta broń jest OP.
No, prawda.
I'll be taking this.
W ogóle nie muszę jej ostać. I tak. Hydroskóra.
Here comes the messy part.
No ale bossowie czekają. Powiem szczerze, że mógłbyś się wziąć za kogoś potężniejszego.
Nie umiem.
No ale to nie od razu Rzym zbudowali i Brytania nie od razu stała się wielka.
Azus mi. Tak samo jak USA.
Ja kiedyś też zaczynałem od prostych stworków i przegrywałem oczywiście.
Podstaw. Aha, okej. Nie planowałem tu wejść.
Wchodzisz na samą górę?
<laughs> Okej. Mam psychę i to mocną. O, tu jest ptasiak. Zagraj mi. Dziękuję. Plus atak. Okej, fajne.
Tu gdzieś powinien być ukryty ten taki do szybkiej podróży.
No!
Ładnie.
No sorry. Kład mi teraz nie idzie. <clears throat>
To nic nie ma.
Wyglądało jak secret. To jest atak, nie?
Tam. Tam wyżej jest taki ten kablorobak.
Wielki.
No wyżej pokaż planszę.
No po co ja chyba to... Wyżej? No ładna ta góra. Góra.
No właśnie tu jest. Musiałbyś wejść. O, i tam jest ten kablobak. Tu po lewej będzie, jak się wespniesz.
Tu?
Mhm.
Gdzie?
No tu. Juhu! I teraz patrz to.
Tutaj gdzieś będą pułapki.
Jak przejdziesz na samą górę, znaczy, ale zepsułem. Jak przejdziesz dalej, to na samej górze jest wejście. I trzeba tak się wbiec po ścianie na samej górze. Na samej górze. Halo, halo. O właśnie. Trzeba się tak spiąć, żeby tam wejść. Musisz przebiec się po ścianie.
Jak biegnąć po ścianie?
No. R1.
A, sorry, R2.
Idealnie.
Nie.
Udało ci się. Super to zrobiłeś.
Na pierwszym.
Za pierwszym razem.
Easy to było.
No, i teraz masz tutaj dwa kryształki, dwa diaksy. Ja szukam diaksy.
W ogóle jak zobaczyliście widzowie, że dużo ostatnio polecamy na odcinkach, no to ja dzisiaj też polecę taki mus o smaku ananas, jabłko, porzeczka, owolowo smoothie. Bardzo dobre. Polecam.
Daj na chwilkę, ja coś chciałem zrobić. I to jest...
Nie.
To jest tak, tak?
R2 i trójkąt i kółko. Nie waż mi się tam skoczyć.
R2?
Jo. I takie tutaj R
No cóż. Mhm. Dobra, teraz czas na szybką podróż.
Ludroty. Nasenne, nasienne.
Na senne.
Nasienne.
<laughs> <laughs> Nie ma tak jak sobie wbiec po ścianie.
Co się dzieje?
To gdzie my jesteśmy w ogóle? Dobra, na dole są.
Nie wiem. <gasps> Widzę! Jagrasa. Jest pomysł. <laughs>
Kurde, nawet spadnięcie ci nie przeszkodziło w szarży. Niesamowita jest ta broń, powiem szczerze.
Ho, ho!
Ja pierdziu.
To było piękne.
No masakra.
Ja nimi pomiatam po prostu.
Niszczycielska moc.
Widzisz tamtego?
One się powinny kiedyś na tobie zemścić.
Widzisz tamtego?
No widzę.
No nie, źle. Albo dobrze.
Co to za speed?
Nie wiem. Czekaj. Taki zły trochę. Bo źle. No nie w ścian!
No ślicznie.
Dobra, słaby jestem. What the Dobra.
Nie, no przyznaję, że te stworki nie mają z tobą najmniejszych szans.
3 hity jest po nich.
Nawet jeżeli ci dziabnie, to ci tam zabierze 1% HP. Więc ten etap jest turbo easy. Skupmy się po prostu na tym, że no ładnie go pokazać.
Żeby skończyć.
Nie? Pokazaliśmy piramidę,
Ale że kurde się ułożył.
ale skoro jesteś taki cwaniak, to ja proponuję, żebyś zawalczył chociaż przez parę minut z bossem.
Jak Maryla Rodo. Jakim?
Możesz wybrać, którego chcesz.
W sumie nie. Biorę tego Ludrotha, bo go nie znam.
Bierz tego Ludrotha.
Ja go nie znam.
Bierz tego Ludrotha, bo to będzie
A Arzuros mnie w tamtych częściach mocno mnie koksił i nie mogłem w ogóle z nim.
moim zdaniem to też będzie takie uczciwe, że to będzie taka w ramach tego odcinka, to będzie taka forma zemsty ludrotów na dużym ludrocie.
O! Gaz, gaz, gaz.
Ale to nie jest ostatni?
Nie wiem.
No właśnie.
Chyba 8.
<laughs>
Czemu ja do obozu lecę?
No, to go.
O, trochę.
Proponuję wsiąść na pieska.
Spokojnie, on jest ode mnie wolniejszy. Na pewno nie widział nigdy takiej siły. Zobacz na tą siłę.
No i coraz bardziej się oddalasz od ludrota, nie?
Nie.
No tak.
No, może. Może, nie wiem. Weź widzowie, chcę wam go pokazać. Tam jest.
No jest w 11. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale to będzie walka.
No dobra.
Uważam, widzowie, że tak powinno być. Przez całą rundę ludroty dostawały, a
Okej.
Mega Ludroth będzie miał okazję się zemścić za swoich ziomali.
Ale wiesz, że jeszcze ich pozabijam.
Zobaczymy.
2. Bo 2 mi zostały.
Możemy włączyć odliczanie. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
A to jest piesek, bardzo go polecam, bo jest super psem.
4,
Kupcie.
3.
No co to odliczam?
No, do pojawienia się stwora. 2, 1.
Ej, ale to są też ludroty, więc problem, bo jak psy zabiją, to będzie dupa.
Tu, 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 tu. No. Ty się skup na swojej walce.
Pupa, sorry. Sorry.
On ma śliczne oczka.
On wygląda jak dragon. A ja mam go złapać?
Możesz spróbować.
I zabić. Ale spokojnie.
Nieźle. Każda broń ma swoje plusy i minusy.
Kuna jest dobre, ja zawsze jem. Nie, Oreo, nie
<laughs>
Co? No nie. Nie, nie w niego. Aha.
O, fajne, możesz zmienić kierunek.
No, nie wiem, jak to zrobili.
Ale to latasz do tego, tak? Latasz do momentu, aż ci się nie skończy stamina.
Mhm.
O kurde, chyba swojemu przydzwonił, słuchajcie.
Chyba dają. Nie no, ja prędzej zabiję wszystkie, bo tutaj są jeszcze takie, nie? Takie pojedyncze.
No trudno, no to tak miałoby być.
No, Ludroth. Ale przynajmniej liczy się to, że próbowałem.
Czyli... No, ślicznie. Zgadza się.
Ej, ale nie jest aż taki ciężki przecież.
No to śmiało. To na drugi raz będziesz miał okazję z nim zawalczyć.
O nie! Ludroth mnie bije!
No cóż, gra <laughs> sama się ukończyła, słuchajcie.
A ten ja co pędzę nadal?
Ale niewątpliwie był to etap easy. Także mam nadzieję, że broń się podobała.
Aha, jest.
Że etap bagienny się podobał. Może jeszcze spróbuj ich oskurować, skoro już padły.
Dobra, ale ja nie wiem, jak się to przerywa.
Ja bym strzelał, że X-em.
Nie, X-em się właśnie odskakuje.
Aha. No nic, no musimy po prostu poznać wszystkie bronie. W następnym odcinku może użyjemy innej broni, może użyjemy innego etapu, czy pokażemy inny etap, innego stworka. Mam nadzieję, że ten etap się podobał.
Kurde.
Chociaż był łatwiutki.
No, przynajmniej zwiedziliśmy tą piramidę.
Tak jest. Dobra, dałeś radę. Dzięki za oglądanie. Polecamy inne nasze filmiki. Mamy nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka
Subskrypcję strzelcie. Jeśli nie chcecie przegapić następnych odcinków, to oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. No i widzimy się w innych odcinkach.
w następnych odcinkach. Pozdro, trzymajcie się. Narka!
Pa, pa!